Jak pojawili się misjonarze, tak pojawił się Kościół. Jak pojawił się Kościół, tak yy, królowie zaczynali Kościołowi za przykładem Europy i z ich punktu widzenia południowej, bo wszystko, co leży poniżej yy, Bałtyku, tak patrząc na mapę, było chrześcijańskie, to południe.
No tak, to południe.
No i zaczęły się nadania, nadania ziem. Początkowo te yy, nadania ziem były bardzo skromne, bo największe połacie ziemi, tej najlepszej, zostawiali sobie możnowładcy, yy, zostawiali sobie królowie, czyli Kościół tak yy, dzielono tym, co zostało, a zostało niczyje, czyli Samów. W związku z tym Kościół zajmował połacie ziem, które były tradycyjnymi pastwiskami Samów. Na y, dodatek natrafił na lud, który mówił bardzo dziwnym językiem. Językiem, który miał takie gardłowe y, tony.
Niezrozumiały taki.